Witam Was serdecznie. Jestem z kolejną wróżbą dla Was. Jest to na okres od teraz, od 12 stycznia do końca stycznia. Co Ci te 2 tygodnie stycznia przyniosą? Wybierz sobie cegiełkę z numerem 1, czy z numerem 2, czy z numerem 3, czy z numerem 4, tak? Tak idą numerki 1, 2, 3, 4. To są takie cegiełki. W każdej tej cegiełce jest po 10 kart. Wybierz sobie, najlepiej zatrzymaj wideo, zastanów się, zaufaj swojej intuicji, zapytaj, co mi przyniesie styczeń, wybierz kartę, kubkę raczej, tą cegiełkę, która Ci podpowiada intuicja i wtedy włącz ponownie wideo, żeby posłuchać informacji odnośnie swojej wybranej cegiełki, odnośnie swoich wybranych kart. A więc zaczynamy. I wracam <clears throat> z odczytem kart. Pierwsza tutaj ta cegiełka, Twoje karty. Więc jeżeli wybrałeś numer 1, wybrałaś numer 1, to posłuchaj proszę, co ten styczeń tutaj Ci przyniesie. Przede wszystkim bardzo możliwe, że to, co teraz powiem, w tej kolejności już tutaj się zadziało od początku stycznia, a być może teraz na dniach to tutaj do Was przyjdzie. I są to sprawy rodzinne związane z zapisem w księgach wieczystych albo z załatwianiem bardzo poważnych spraw urzędowych. Niestety w niektórych przypadkach te sprawy takie spadkowe czy też urzędowe mogą mieć związek z odejściem bliskiej Wam osoby, kogoś z rodziny albo kogoś z rodziny właściwie. Tutaj jest też możliwość zakończenia jakiejś bardzo poważnej sprawy, a więc może to będzie jakiś ciągnący się rozwód, może jakieś sprawy sądowe, może jakiś przepis majątku. W każdym razie te sprawy tutaj w styczniu powinny być zakończone. Tutaj mamy jakieś przygotowania do spraw remontowych, do spraw budowlanych, kupowanie różnego rodzaju materiałów, przygotowywanie się do remontu teraz na dniach albo później wiosną. Mamy również zaproszenie do restauracji, mamy jakieś przyjęcie rodzinne i tutaj prośba taka, żebyś bardzo uważała na to, co jesz i co pijesz, bo może tutaj wydarzyć się jakaś taka niespodzianka w formie no nie wiem, problemów żołądkowych albo zupełnego takiego odlotu i będziesz wyautowany całkowicie, czy wyautowana z sytuacji, jaka się wokół ciebie dzieje. <clears throat> Tutaj też jest zapowiedź warsztatów, szkoleń, a więc i też bardzo możliwe wyjazdy. Będzie się to wszystko działo na wyjeździe. Tu mamy sprawy związane z bankiem, z pożyczaniem pieniędzy. Będzie trudno otrzymać jakieś pieniądze, jeżeli chcesz pożyczyć. Trzeba będzie dużo zgromadzić odpowiednich dokumentów i dużo cierpliwości wykazać, bo bank nie będzie w tym miesiącu taki chętny do udzielenia Ci tej pożyczki. Natomiast jeżeli chcesz złożyć wniosek o jakieś zmniejszenie rat, tak, czy podzielenie zaległości na raty, to wtedy tak, bank tutaj pójdzie Ci na rękę. Jeżeli szukasz pracy w sklepach, w takich miejscach, gdzie przelicza się kasę, tak, przede wszystkim, tak, gdzie się kupuje, sprzedaje, to jak najbardziej tą pracę otrzymasz. Poza tym w temacie zdrowia uwaga na to, co jesz i co pijesz, tak. <clears throat> Uwaga tutaj również, jeżeli ktoś ma problemy z kamieniami na woreczku czy w nerkach, to proszę też na to zwrócić uwagę w tym miesiącu większą, bo mogą dokuczać, tak. W sprawach związku <clears throat> tutaj, jeżeli były do tej pory niejasności, to one będą się właściwie ciągnęły przez cały miesiąc. Nie widzę tutaj takiego wyjaśnienia tej konkretnej sytuacji. Będzie jakby też, możecie nawet i odkryć jakąś nową niespodziankę, jeżeli chodzi o związek wasz, że coś partner czy partnerka coś tam ukrywają, coś wyjdzie na wierzch, jakieś słowa. Proszę od razu wszystkiemu nie wierzyć, ale jednak warto jest wziąć sobie te informacje pod uwagę. I teraz osoby całkowicie samotne mają szansę na spotkanie nowej osoby, kogoś zupełnie, ale to zupełnie nowego, nieznanego, z którym rzeczywiście tutaj może coś się rozpocząć. Na razie widzę to w formie takich luźnych wyjść, spotkań przy kawie, czy tutaj gdzieś do jakiegoś McDonalda, czy jeszcze gdzie indziej, ale nie widzę poważnych związków, które miałyby się w tym styczniu Wam rozpocząć. Tak więc uważajcie raz jeszcze na to, na co prosiłam, żeby uważać. Miejcie na uwadze, że trzeba będzie tutaj, jeżeli przygotowujecie się do remontu, to trzeba będzie pochodzić po sklepach i poprzyglądać się towarom, które chcecie zamówić. W związku z tym, jeżeli szukacie pracy, to tutaj jest możliwe najbardziej dla osób, których praca związana będzie bezpośrednio z używaniem kasy, z przyjmowaniem pieniędzy. Inni mogą mieć troszeczkę trudności w znalezieniu w styczniu. No i co jeszcze? Życzę Wam tej końcówki, tej drugiej połowy stycznia bardzo radosnej pomimo wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę.
Jeżeli wybrałeś numer 2, to zapraszam Cię do wysłuchania tego, co mają Ci do powiedzenia Twoje karty na okres czasu od teraz, od 12 stycznia do końca stycznia. A więc mamy dwa pełne tygodnie stycznia i coś takiego Ci tutaj przyniosą. Bardzo możliwe, że to, co teraz Ci tutaj powiem, już się wydarzyło, już się zaczęło dziać. Była albo będzie w najbliższych dniach jakaś trudna sytuacja bardzo. Może to jest sytuacja rodzinna, chociaż bardziej bym powiedziała, że tak związaną z przyjaciółką, z bliską koleżanką. Coś, co jest tutaj taka bardzo niebezpieczna sytuacja. Mamy tutaj wprawdzie skoki ekstremalne, ale no niekoniecznie. Może to być również wypadek, bardzo taka ognista energia Marsa. I w związku z tym jedna z Twoich przyjaciółek, a może to jest siostra, kuzynka, szwagierka, będzie tutaj bardzo, bardzo smutna, coś ją przygniecie mocnego. To niekoniecznie musi być żałoba, tak jak na tej karcie pokazuję. Może to być również rozstanie z partnerem, które bardzo mocno odbije się na jej psychice i będzie potrzebowała wsparcia i pomocy. I tutaj mamy, jeżeli jesteś blondynką do 45 roku życia, to może tutaj pokazywać, że będzie potrzebowała bardzo Twojego wsparcia, a jeżeli nie, no to tutaj chodzi o to, że będziecie razem z innymi tam osobami, koleżankami przy niej dodawały jej siły i otuchy. Tak więc takie troszeczkę trudne sprawy mogą tutaj w Was uderzyć. Mogą pojawić się również jakieś problemy związane ze sprawami urzędowymi. Jeżeli macie własne firmy, czy też rozliczacie się teraz, nie wiem, coś trzeba było złożyć do urzędu, a nie zrobiłyście tego, to sprawdźcie bardzo proszę dokładnie, bo mamy sprawy urzędowe i mamy na nich krzyż, tak? Czyli coś tutaj będzie się z urzędu, ktoś będzie się dopominał o jakieś dokumenty. Uważajcie, żeby nie trzeba było płacić kary. Poza tym ta karta nie tylko mówi o sprawach urzędowych, może ona pokazywać kogoś ogólnie inny kraj, tak? Granice, kraj zagraniczny, a więc i mamy tutaj znowu ten krzyż, czyli może to być jakaś osoba mieszkająca za granicą, coś tutaj trudnego w związku z tą osobą, więc jakieś takie niezbyt fajne informacje mogą do Was przyjść. Tutaj jest również jednak karta powiązana też z taką empatią, z miłością właśnie tą, którą okazujecie tej wspólnie z inną koleżanką tej osobie tutaj jakby poszkodowanej. Mamy <clears throat> również mamy tutaj kobietę w wieku powyżej 45 roku życia, starszą blondynkę, która bardzo ważną rolę odegra w waszym życiu w ciągu tych dwóch tygodni. Tutaj z jej strony będzie taka duża, duża pomoc, bez względu na to, czy to będzie fizyczna, materialna, czy to będzie pomoc duchowa.
psychologiczna, to ta osoba bardzo ważną rolę odegra w Waszym życiu i tutaj jakby wspomoże Was w tych trudnych informacjach. W najbliższym czasie jednak, <clears throat> bo to, co teraz powiedziałam, to mogą być rzeczy, które u wielu z Was już jakby trochę się zadziały w tym styczniu i teraz po prostu one jakby gdzieś tam siedzą Wam na plecach, tak? Przywaliły Was trochę tą swoją ciężkością. Natomiast w troszeczkę późniejszym czasie, końcówka stycznia, to tutaj już mamy piękne, piękne karty pokazujące, że zaczyna się nowy okres w Waszym życiu, że jest czas na to, żeby odnaleźć własną siłę. Tutaj jest medytacja, ale ogólnie jest to też karta znaku lwa zodiakalnego, a więc jest to taki czas tutaj takiej mocy wewnętrznej, odnajdywania siebie i stawania mocno na swoich nogach. Jeżeli jesteś kobietą, to te karty wyjątkowo są dobre dla Ciebie, pokazują, że wchodzisz w nowy okres życia, nowy etap życia i jakby zamykasz za sobą to, co trudne. Pokazuje również możliwość stworzenia nowego związku, jeżeli jesteś samotna i to właśnie podczas takiego szukania, odnajdywania siebie, rozwoju duchowego, podczas czytania może coś o tym, może gdzieś w bibliotece pójdziesz, czy w księgarni będziesz chciała znaleźć sobie odpowiednią dla siebie książkę i wtedy poznasz tam też bardzo ciekawą osobę, z którą będzie można od rozmów się zacznie, a później jak najbardziej może być z tego związek. Jak tutaj widzisz, ten pierścień bardzo ładnie się komponuje nad Twoją głową, a obok też masz tutaj kartę, no też takie serducho, tylko bardziej związane z taką wielką empatią, zrozumieniem, z miłością bezwzględną, tak? A więc tutaj mamy do czynienia z miłością bezwarunkową, <laughs> przepraszam, z miłością bezwarunkową ta karta jest związana. Mamy tutaj również znak karty mówiące o tym, co będzie u osób będących w związku, a więc po przejściach, po zakończeniu tutaj takiego ciężkiego troszeczkę czasu, gdzie być może byliście jakby odosobnieni, gdzie może byliście zamknięci trochę na siebie, ta sytuacja się tutaj polepsza, rozkwita i z powrotem odnajdziecie się, będzie Wam coraz cieplej. W tematach spraw zawodowych tutaj karty specjalnie nic nie mówią, nie pokazują takiego ważnego, a więc jakby nie jest to nic tutaj zmiany w ciągu tych 2 tygodni, nie, jakieś większe zmiany nie nadejdą. Jeżeli szukasz pracy, to dalej będziesz musiał szukać, bo do końca stycznia jakaś konkretna informacja jeszcze może nie napłynąć. Jeżeli pracujesz na stanowisku i oczekujesz awansu, to też tak za bardzo tego awansu jeszcze w tym styczniu nie widać. Może natomiast pojawić się informacja tutaj o tym awansie. W każdym razie znajdujesz się w takim ważnym etapie swojego życia. Będą zmiany, ale one będą właśnie się powoli zaczynały, czasem bez ujawniania się w styczniu, po to, żeby w lutym już przyjść i się ujawnić tak bardzo, bardzo konkretnie. To chyba wszystko. A jeżeli tutaj powiedziałam, że jeżeli jesteś kobietą, to te karty są wyjątkowo dla Ciebie dobre. Natomiast jeżeli jesteś mężczyzną, to tutaj ważną rolę w Twoim związku, takie pierwsze skrzypce typowo będzie grała tutaj Twoja partnerka i to jakby według tego, co ona tam będzie narzucała trochę, będzie w kierunku, w którym będzie Was kierowała, ten związek będzie szedł. Widzę jednak spokój, widzę takie utulenie się wzajemne i dużo miłości. Tak więc z pewnością będzie Wam w tym miesiącu bardzo ciepło i bardzo radośnie na sercu. Czego oczywiście Wam życzę. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mnie. I cegiełka karciana z numerem 3. Jeżeli wybrałeś numer 3, to tu właśnie jest odpowiedź dla Ciebie. <clears throat> A więc jaki będzie ta końcówka stycznia, ta druga połowa stycznia? Mamy tutaj kartę spełniającą życzenia, a więc coś z Twoich życzeń się spełni, coś tutaj będziesz mógł rozwijać, kontynuować, zwłaszcza w tematach spraw zawodowych. Zobaczcie, mamy tutaj takie rzeźbienie czegoś, tak? A więc przystępujesz do tworzenia tego, realizacji tego planu, który sobie wytyczyłeś dużo wcześniej albo który narodził się stosunkowo niedawno. Bez względu na to, czy to stary plan, czy nowy, tutaj wszystko rusza do przodu bardzo ostro, dynamicznie i ma jak najbardziej z tego może powstać coś bardzo trwałego, tak jak trwała jest rzeźba w kamieniu. Tak? Tutaj również mamy sprawy związane z leczeniem, a więc czy to leczenie jakiejś trudnej przypadłości, czy to leczenie nałogu, czy to leczenie tutaj, czy to nawet temat diety, tak? Bo nasze jedzenie też jest takim nałogiem. A więc jeżeli my tutaj wstajemy mocno i trzymamy się pewnych ograniczeń, pewnych zaleceń, pewnych sposobów żywieniowych, które sobie wybraliśmy, to tutaj również jest taka walka z naszym nałogiem i z takim budowaniem, rzeźbieniem nowej sylwetki, tak samo tutaj jak rzeźbimy w tym kamieniu, prawda? A więc masz dobre wiadomości na te najbliższe 2 tygodnie, że coś w tych tematach takich bardzo trudnych dla Ciebie, ale mających związek z tworzeniem czegoś nowego, z takim rzeźbieniem nowego siebie, czy to zewnętrznie, czy wewnętrznie, czy rzeźbienie nowej postaci związku, w którym jesteś, tak? Więc coś tutaj nowego będzie się działo i to jak najbardziej będzie pozytywne dla Ciebie. Na tu i teraz też mamy taką Mamy mężczyznę w starszym wieku, jest to brunet, pan siwiejący już w tym momencie w starszym wieku, w sensie po 45 roku życia na pewno, może być 50, może być 60, a może być i więcej, tak? Tutaj jakieś takie ważne sprawy związane z tą osobą. Może tutaj pojawić się, mamy tutaj kartę Afrodyty, mamy kartę nastolatki, ale mamy również kartę Afrodyty, a więc, moi kochani, może pojawić się jakaś mocna miłość, tak? Mocna miłość tutaj, zwłaszcza dla pań w wieku powyżej 45 roku życia, a więc tutaj 50, 60 panie będące w jesieni swego życia tutaj mogą spotkać swojego pana jesiennika i stworzyć coś bardzo fajnego. Zobaczcie, tutaj mamy taki wulkan, jak ten wulkan z Was wybuchnie. Ja odwrócę tą kartę, bo ją w tej chwili nie było tak dobrze widać. O, zobacz, taki wulkan tutaj wybucha, tak, z energią. A więc i ta energia w Was, ta miłość, ta potrzeba dawania miłości, potrzeba brania tej miłości może nagle wybuchnąć i zakochacie się jak nastolatki tutaj. Miłość będzie kwitła i będą nowe plany. Zobaczcie, tutaj mamy plany takie jak podbudowę czegoś, tak? I teraz <clears throat> ktoś, kto jest samotny, to będzie tworzył te plany pod budowę tego nowego związku. Ktoś, kto jest w związku, będzie tworzył plany pod budowę na przykład nowego domu, tak? Albo pod budowę, jakby robienie kolejnych etapów, tworzenie kolejnych etapów waszego istniejącego związku. Może wspólne zamieszkanie, może jeszcze jakiś inny etap, tak? U każdego to będzie co innego. Ty, znając swoją sytuację, szybciutko sobie dopasujesz to do tego, do swoich planów, marzeń i do tego, co możesz ewentualnie tutaj oczekiwać, tak? A więc macie bardzo mocne erotyczne też karty, karty mające takie jakby już siłę zakorzeniania tych waszych planów, tak? Co jest bardzo, bardzo ważne. I tutaj też najbliższy ten czas jeszcze, który Was mocno wspomaga, mamy tutaj kombajn. Jak kombajn, to wiadomo, zbieranie plonów, a więc moi drodzy, tutaj będzie to czas dla Was, w którym będziecie zbierać plony z tego, co żeście zasiali sobie we wcześniejszych miesiącach, tak? Zasiali w swoim życiu. I tutaj mamy kartę niedźwiedzia, więc wielu z Was otrzyma awans, dla wielu z Was uśmiechnie się los w temacie spraw zawodowych. Również jeżeli inwestowaliście do tej pory w coś, coś tam zrobiliście, kupiliście, stworzyliście, budowaliście, to tutaj patrzcie, ten niedźwiedź z tym kombajnem będzie bardzo, bardzo taki, nie będzie, on jest bardzo mocny i bardzo dobrą informację ma dla Was, że przywozi Wam coś mocnego, konkretnego. Mamy tutaj również ptaki. Ptaki symbolizują wicie nowego gniazdka, tak? A więc czy to tutaj mamy osoby, Boże, przepraszam, samotne osoby stworzą sobie, uwiją sobie tutaj takie gniazdko, zaczną je wić, jako że tutaj mamy, słuchajcie, styczeń, no to zanim przyjdzie nam ten luty, tak, z tym 14 lutego z tym swoimi walentynkami, z miłością i tak dalej. I potem ta wiosna, kiedy ptaki już tak się coraz bardziej kręcą koło tego, żeby gniazdko uwić, to i u Was w Waszym życiu zacznie się takie gniazdko wić, zacznie się coś tworzyć. Ale już teraz w styczniu pojawią się pierwsze sygnały tego, że rzeczywiście zaczniecie zbierać te swoje tutaj słomki, krzaczki, konary i tak dalej, żeby, oczywiście wszystko w cudzysłowie, żeby można było stworzyć takie gniazdo. Jeżeli tutaj wielu z Was chce przeprowadzić się, chce kupić nowe mieszkanie, tak? Więc to jak najbardziej jest możliwe. Jeżeli o czymś takim myślicie, słuchajcie, będzie to możliwe. Tutaj z tym kombajnem i z tym niedźwiedziem jest możliwe znalezienie tego właściwego miejsca i jest możliwy zakup. A więc zakup, może czasem darowizna, może jak ktoś w prezencie Wam da, w każdym razie drugie mieszkanie tutaj Wam się kroi. Jeżeli chcecie mieć drugie dziecko, czy pierwsze dziecko, tak? Słuchajcie, te ptaszki to również dzieci, pamiętajcie o tym, a więc jak najbardziej jest to możliwe. Jeżeli szukacie pracy w miejscach typu przedszkola, szkoły, żłobki, jak najbardziej tutaj tą pracę otrzymacie. Są to dobre karty. Pokazuję Wam tutaj również, że ktoś, kto będzie tutaj chciał jakiejś nie tylko podwyżki, ale awansu, będzie chciał zostać dyrektorem jakiejś tam placówki, czy jakiegoś, nie wiem, oddziału, pododdziału, to tutaj jest to jak najbardziej wszystko możliwe. W ogóle to są karty takie bardzo, bardzo dobre, ukazujące realizację Waszych planów w dwóch tutaj jakby w dwóch takich punktach, że mamy tutaj kartę spełniającą życzenia, studnię życzeń, tak ja sobie to przesunę dalej, żeby było lepiej widać, kartę spełniającą życzeń. Potem macie tutaj rzeźbiarza, który ostro rzeźbi w kamieniu i jest to związane też ze znakiem strzelca, a więc w Waszym życiu może pojawić się ktoś spod znaku strzelca. I mamy tutaj również, zobaczcie, plany takie, które są kreślone pod budowę, a więc coś będziecie, moi drodzy, budować, coś będziecie wyrzucać ze swojego życia, co Wam już nie służy tutaj, niszczyć troszeczkę, odsuwać. Pozytywne informacje w temacie spraw zdrowotnych. No więc, moi kochani, no tylko żyć i być, tak? Wszystko, co dobre tutaj się zadzieje. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i za wysłuchanie mnie. I witam serdecznie wszystkich, którzy wybrali cegiełkę karcianą z numerem 4. No tutaj bardzo fajne karty dla Was. Zobaczcie, macie dużo spraw związanych albo z matką, albo z teściową, albo z babcią, albo tutaj jakieś sprawy, które się od długiego czasu ciągną. One w tym momencie do końca stycznia zostaną uregulowane, zapisane. Tutaj mamy taką kartę księgowego, mamy kartę trudności w postaci żmii i tutaj wszystko będzie się Wam dobrze układało i rozwiązywało. Mamy również kartę związaną z domem, ze znakiem raka, ale i ze sprawami ciąży, a więc tu również coś w tym temacie będzie się działo, jeżeli tylko planujecie. Mamy tutaj, zobaczcie, miłość, która jest też serducho, które jest też kartą niemowlaka, Mamy tutaj park, który jest też kartą szpitali, a więc porodówek, a więc tutaj w styczniu ktoś z Was na pewno, któraś z Was na pewno będzie rodzić, któraś z Was będzie mogła cieszyć się, trzymając w ramionach swoje nowonarodzone dziecko. Z tą kartą żmiją może jednak pokazywać, że poród może nastąpić trochę wcześniej, a może, czyli tutaj w styczniu dla tych, którzy wybrali tą kartę, może spakujcie szybciej torbę, bo być może zamiast początkiem lutego urodzicie już w styczniu. Może tutaj być taki poślizg czasowy, ale wszystko skończy się dobrze, jest serducho, jest radość, będzie dobrze. Mogą tutaj również nastąpić, jakby bardzo, znaczy nastąpić, przyjdą do Was ciekawe informacje związane ze sprawami finansowymi. Macie tutaj, zobaczcie, taką piękną kartę, wygracie coś albo coś dodatkowego, jakiś bonus, jakiś dodatek, no nie wiem, jakiś tutaj radość związana z pieniędzmi. Tu jest też karta pieniędzy, przyjdzie do Was. Ktoś was, ktoś, los, może ktoś ze znajomych, może ktoś z rodziny, a może tutaj będzie w jakiś inny sposób wygrane pieniądze, które do Was przyjdą. Nieważne skąd przyjdą, kochani, ważne, żeby przyszły i żeby nie trzeba było ich oddawać, żeby można było się w pełni cieszyć tym, że są i je wykorzystać na to, na co najbardziej chcecie, potrzebujecie, macie tutaj jakby takie swoje plany zapewne. Tutaj mamy też kartę bukietu, mamy też kartę młodej dziewczyny w tej bukiecie, a więc tu będzie jakąś ważną rolę odgrywała ta młoda dziewczyna. Ta karta również zapowiada jakiś nowy związek i tutaj mamy kochanków pod spodem, miłość w środku, o, będzie się działo, zwłaszcza u osób, które są samotne, ale niewykluczone, że i te osoby, które się nudzą w związku albo są już bardzo długo w związku i coś tam się nie układa i się rozglądają trochę na boki, ale nie mają odwagi, to tutaj również jakaś osoba trzecia może wejść do waszego życia, a więc romanse kwitną. Ojej, chciałam coś powiedzieć, ale zapomniałam, jak to się mówi i zapomniałam sobie tego słowa. Romans i flirtowanie, już wiem. A więc poflirtujecie, poromansujecie i będzie tutaj ciepło, fajnie, radośnie. I co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczmy, mamy tutaj myszy, a więc jakby jest taki trochę, nie wiem, bardzo dużo wydatków może mieliście w tym styczniu, albo jeszcze planujecie i trochę się boicie o to. Ale tutaj, tak jak mówię, jest loteria, jest karta z pieniędzmi. Zobaczcie, macie tutaj i stówę, i macie tutaj i kartę, tak, a więc i gotówka zawsze się znajdzie i nie tylko w postaci stówy, ale jeszcze tam z zerami. I tutaj karta na karcie w banku zawsze coś będzie, czyli przypływ pieniążków do Was będzie szedł. Zagrajcie czasem, kupcie jakiegoś totolotka czy jakąś inną formę gry, której czasem korzystacie. I Weźcie w tym udział, bo możecie dokładnie coś fajnego wygrać. A więc tak, zmian w jakichś sprawach pracy to tutaj za bardzo nie widzę, ale jeżeli ktoś chce otworzyć własną firmę albo zacząć zarabiać na hobby swoim, na tym, co kocha robić, to jak najbardziej proszę to robić, bo tutaj mamy park, mamy możliwości, mamy serducho, a więc jak najbardziej będą to możliwości sprzedania tego, czy to usługa, czy to jest przedmiot i zarobicie dodatkowe pieniążki, więc jak najbardziej na tak. I tutaj jeszcze mamy, tu widzicie, mamy księgowego, mamy tutaj serducho i mamy tutaj myszy, czyli dla tych, którzy narobili jakiegoś bajzlu sobie w tych sprawach płatności do banków czy do Izby Skarbowej, to tutaj spotkacie, ten wasz księgowy czy wasza księgowa was z tego wszystkiego wyratuje, sercem podejdzie do was, zrozumie sytuację i tak będzie kombinować, że wszystko wyjdzie na waszą korzyść, że da się uratować. Tak więc, moi drodzy, ja Wam życzę fajnej końcówki stycznia, życzę Wam, żeby wszystko było dobrze, żebyście znaleźli nowe osoby na swojej drodze, żeby w związku było fajnie, radośnie pachniało i radosne ciepełko szło z każdego kąta. Pieniążki niech do Was płyną, plany Wasze niech się realizują. Dziękuję za odsłuchanie, dziękuję, że jesteście. Bye, bye.